Na samym starcie chciałem podziękować użytkownikowi Klapki Mojżesza za wspieranie mnie od 2 miesięcy rangą Kotek. Kotek! Jeśli chcecie być tacy sami jak Klapki Mojżesza, to zachęcam do wsparcia mojego kanału na YouTubie. Zależnie od poziomów będziecie mieli różne bonusy i też mnie motywujecie do robienia kolejnych filmików. To tyle. Miłego oglądania.
W moich snach wciąż widzę tę mapę. gm_construct. Obiecałeś mi, że jeszcze kiedyś tam zagramy. Ale nigdy tego nie zrobiłeś. Teraz jestem tam sama, w naszym specjalnym miejscu, czekając na ciebie.
Dostałem wiadomość na Steamie. Nick był mi znajomy. To była moja dawna koleżanka. To jest głupie. To nie może być prawda. To sobie wmawiałem. Pixel Queen jest offline od cholernych 3 lat. Więc czemu ją szukam? Nasze specjalne miejsce. Co ona miała na myśli? Cała mapa jest naszym specjalnym miejscem. Czy Pixel Queen faktycznie tu jest? Mimo bycia offline? I czeka tu na mnie. Okłamała mnie! To nawet nie jest konstrukt! O, co to jest? Nie! Nie! Nie. To nie są straszne legendy z Gmoda 4. Tak jakby. Bo jednak wciąż będę opowiadać o jednostkach i stworach, które faktycznie są lub były w Gmodzie. Tylko że ja doświadczyłem tego na swojej skórze. W tym filmiku będę opowiadać o moich doświadczeniach z mapą gm_construct 13 beta. Dziękuję, Karmelek, że pokazałeś mi tą mapę. Mapa, która na początku wygląda jak faktyczna wersja beta gm_construct, która ma więcej pokoi i różniący się środek budynków. Ale tak naprawdę jest to ARG. Więc będą zagadki, będzie strasznie i o dziwo przywitają nas stare twarze, pod warunkiem, że je mają, o których mówiłem w mojej serii o strasznych legendach z Gmoda. Jeśli ktoś tu jest nowy i nie ogląda moich starych filmów, nie martw się.
Bo i tak wytłumaczę, czym lub kim są pajace, których spotkałem, by nikt nie wyszedł z tego filmu zdezorientowany i bez wiedzy. Dobra, <laughs> dosyć z tym spooky tonem. Zanim zaczniemy tą dość długą przygodę, muszę powiedzieć, że nie grałem w tą mapę jak normalny gra. Otóż słyszałem od boomerów, że prawdziwe gry horror to były w czasach PlayStation 1 i 2, gdy survival horrory były na szczycie i miały kamerę z góry i czołgowe sterowanie. Więc jako młody gracz, który nie wychowywał się na PlayStation 2 ani na PlayStation 1, powinno to być na odwrót, postanowiłem, że warto spróbować. Więc dlatego ściągnąłem moda do Garry's Moda, który dodaje kamerę wyciągniętą prosto ze starego Silent Hilla czy innego Residenta. No i też parę innych modów, by w pełni doświadczyć prawdziwego horroru w Garry's Modzie. Ale możecie sobie pomyśleć, Kubix, przecież ta kamera jest niewygodna. Jak będziesz się poruszał? A co dopiero walczył z przeciwnikami? To jest właśnie prawdziwy horror. Więc weźcie sobie coś do jedzenia i picia, bo to będzie długa, czasem śmieszna, a czasem niepokojąca podróż. Kiedy mapa się odpaliła, od razu zobaczyłem, że mod z kamerą działa. Ale zanim cokolwiek zrobiłem, od razu lepiej. Pierwszą rzeczą, którą zobaczyłem, było to logo firmy, której nie ma w wersji zwykłej mapy. Construct Umiem w angielski, obiecuję. Incorporated? Kobieta. Jak każdy szanujący się dżentelmen, zacząłem gonić kobietę. Oczywiście, by upewnić się, że wróci do domu cała i zdrowa. <laughs> Tak mężczyźni nie robią, prawda? Pościg był intensywny. Tak intensywny, że zrozumiałem, że granie z taką kamerą będzie problematyczne. Jednak się nie poddałem. Chciałem pogadać pierwszy raz w życiu z kobietą, która nie jest pracownikiem Żabki. I w końcu zablokowałem jej drogę moim tłustym dupskiem. Nie, kobieto... Przestań! Dziękuję. Dobra, Kubix, to twoja jedyna szansa. Nazywam się Kubuś i ty wyglądasz dokładnie jak moja przyszła dziewczyna.
Thank God someone had the courage to do that.
Co? Nie. Wracaj! Wracaj tu! Wracaj! Kobieta zmieniła się w stożek drogowy z lampką na górze. Aż tak jestem zły z kobietami? Nie, ale teraz poważnie. To urządzenie będzie nam bardzo potrzebne podczas naszej podróży. Wróciłem z kobietą na spawna i zobaczyłem go. Jest to zielony model wyglądający jak Gordon Freeman. Możemy go spotkać w Hammerze, edytorze map do Garry's Moda lub ogólnie map do gier Source. Jest on znacznikiem spawn pointu, miejsca, gdzie gracz po wejściu do poziomu ma się zrespić. Co ty nie powiesz? Wiecie, humanoidalny wygląd tej postaci ułatwia w dokładnym ustawieniu spawn pointa. Co on tutaj robi? Nie mam pojęcia, ale jak każda normalna osoba postanowiłem poczęstować go ołowiem dla jaj. I o dziwo faktycznie uciekł. Jeden dla Kubixa, dla mapy zero. No dobra. 1-1. Odstawiłem stożek i postanowiłem sprawdzić najstraszniejszy pokój na tej mapie. What the fuck? Zrozumiałem swój błąd, będę lepszym człowiekiem i nie będę przeszkadzał duchowi w duchowaniu. Fiu! Mój refleks mnie uratował. Krok śmierci. No dobra, idę, Jezu. Nie rozczarowałem się. Ktoś faktycznie był w tym ciemnym pokoju. Poznajcie smutnego Grigoriego. Znany jest z tego, że jest smutny. Kiedy próbowałem go pocieszyć, on postanowił się ulotnić. Chyba ludzie tutaj naprawdę mnie nie lubią. Uciekłem z pokoju schodami, a na górze, oprócz tego, że pomieszczenie wygląda jak jakaś kopalnia, zobaczyłem palące się pudełko, a ogień z tego pudełka emitował światło. A tego ogień w grach Source nie robi. Wziąłem pudełko i postanowiłem je zanieść do czarnego pokoju, by je użyć jako pochodni. Czemu to zrobiłem, skoro mam latarkę? Dla jaj. Ale pudełko się wypaliło. Za to pojawiła się nowa rzecz w ciemnym pokoju. Krzesło. No i ten pajac Grigori! Popatrz sobie gdzie indziej! Popatrz sobie gdzie indziej! Okazało się, że strzelanie w tego pajaca zabiera mi obrażenia. <laughs> No i uciekł. I dobrze. Miałem pomysł dotyczący tego krzesła. Pobiegłem do sekretnego pokoju, by wziąć coś, co idealnie sobie usiądzie na tym wygodnym krzesełku.
Lalka Alex. Raczej to oczywiste, nie? Po męczeniu się z kamerą i drabiną, w końcu wydostałem się z pokoju i pobiegłem z lalką do ciemnego pokoju, by sprawdzić, czy moje IQ jest ogromne. Gdy lalka zbliżyła się do krzesła, krzesło zaczęło się ruszać w stronę, gdzie była lalka. Jakby jej pożądało. Jakby to było właśnie jej miejsce. Gdy lalka dotknęła krzesła... O! Aha, super. Wielkie dzięki grze. Czemu wciąż jestem tutaj? To nie jest pał. Gdy naszykowałem strzelbę i próbowałem znaleźć cokolwiek w tej pustce, zostałem dotknięty w prywatne miejsce przez krzesło. Pomyślałem sobie, o ty kurcze jeden ty, i zacząłem strzelać w te krzesło, by mnie puściło. A ciebie też walić! Wróciłem na powierzchnię i... O! Czy to on? Teleport. Tym razem jestem blisko jeziora. Widzę tego skubańca! Wciąż tam jest! Zanim zareagowałem, teleportowano mnie. Na dach budynku. A, no i tchórz uciekł! Jak ktoś nie ogląda mojej drugiej części Strasznych Legend z Gmoda, Semper to bug, którego i wy możecie spotkać. Model Gordona Freemana bez tekstur, który pojawia się na mapach w losowych miejscach. Jeśli jakieś mody ze sobą nie współpracują, on się pojawia. Według legend zbliżenie się do niego powoduje crash gry lub jego zniknięcie. Tylko co on tutaj robi? Czy on mnie teleportował? Czy będzie ważny dla loru tej mapy? Zniknął. Więc póki co nie dowiemy się tego. Skoro już byłem na dachu, postanowiłem sprawdzić, czy coś jest na nim ciekawego. Jednak usłyszałem chodzenie po trawie. Postanowiłem szybko zejść z dachu i... Klasyk. Chwila, moment. Semper! O ty kurczę, jeden ty, idę po ciebie! Ja, ty kurczę tchórz. Rozglądając się po mapie, zobaczyłem, że jest rura. Oryginalny konstrukt jej nie ma. Ogólnie mapa ma takie rzeczy, które robi lepiej niż nasz konstrukt 1.0. Na przykład teren poza mapą. Spójrzcie, jak to wygląda w becie, a zobaczcie, co dostaliśmy. Te góry, budynki, to po prostu wygląda lepiej! Anyway, wziąłem ze sobą stożek do czarnego pokoju i zaczął migać. Szukając jakiegokolwiek sygnału, odkryłem to. Portal. Jednak gdy próbowałem wejść, Jeszcze nie wiedziałem, że mój kapelusz nie pozwala mi wejść do środka. Ale o tym później. Gdy patrzyłem w pierwszej osobie, co znajduje się w portalu, bo tak też retro horrory robiły, krzesło wróciło. Kobieta nie reagowała z krzesłem. Chce znowu mnie dotknąć? Postanowiłem eksplorować mapę. Walić te krzesło i walić ten portal! Przynajmniej na razie. Gdy weszłem do pokoju z lustrem, zobaczyłem coś dziwnego. Stożek nie miał z nim kolizji. Pokazywał się mój nick. Grałem bez nikogo, więc to było dla mnie dziwne. Jednak dotykanie lustra nie dawało efektów. Znowu to wina kapelusza. Ogarnę to później, zaufajcie mi. Idąc dalej w głąb mapy, zwiedzałem tunele. Tie. Długie tunele, które prowadzą do większości miejscówek na całej mapie, które wcale nie wyglądają jak idealne miejsce na jakąś czarną postać, która widząc cię z daleka zaczęłaby do ciebie biec. Dotarłem do pokoju z basenem, który jest połączony z jeziorem podwodnym tunelem. I kurde, zwaliłem sprawę, bo kobieta postanowiła utknąć w ścianie, więc musiałem zrestartować mapę. O dziwo, na mapie jest funkcja autozapisu. Ta mapa zapisuje twój postęp. Nieważne, czy wyjdziesz z gry, czy wyczyścisz mapę, twój postęp i spotkania z duchami, czy innymi szatanami są zapamiętywane. Jakby kurde, nawet fabularne mapy w Garry's Modzie nie mają funkcji zapisywania, a tu taki gm_construct 13 beta ma. To jest po prostu szalone. Więc tym razem bez czapki znowu zacząłem zwiedzać mapę. I znalazłem znajomy symbol. I tak jak przypuszczałem, było tam ukryte przejście. Wentylacja ze straszną muzyką. Świetnie. I okazało się, że to miejsce będzie bardzo ważne, bym przeszedł mapę. Na ścianie wentylacji był ogromny rysunek. Żołnierze, światła i dron. Wygląda na to, że są w czarnym pokoju. Oświecając go, używając światła. Jednak moje foliarzowanie przerwał mi dźwięk. Nawet dwa. Jak najszybciej pobiegłem, by sprawdzić, co się dzieje. Co do Poznajcie Mingebugi. Mingebag to było stwierdzenie na nowych graczy Gmoda w starych czasach. Była to domyślna nazwa dla graczy, którzy nie zmienili nazwy użytkownika poprzez ustawienia w grze. Tak, kiedyś nick zmieniało się w ustawienia gry. Najczęściej używali model doktora Kleinera, który z powodu błędów animacji był utknięty w Aposie. Nie cieszą się dobrą sławą z powodu tego, że większość z mingebugów była po prostu trollami, którzy zabijali graczy, krzyczeli w mikrofon, lagowali serwery i niszczyli budowlę graczy. Teraz współczesny Gmod ma zabezpieczenia i mingebugi nie są takim wielkim zagrożeniem jak wcześniej.
Więc co oni tutaj robią? Są to gracze. Tak! Są to gracze. W trybie jednoosobowym. Ludzie przez długi czas zastanawiali się, czym są ci jegomoście. Bo na początku myśleli, że to jest jakieś zaawansowane AI, które potrafi udawać ruchy człowieka. Jednak teraz już wiemy, że to są ludzie i można się z nimi komunikować. Fizgan w trybie online może robić ślady. I tak można rysować czy pisać, komunikując się z innymi graczami. Jednak zanim cokolwiek zrobiłem, zostałem zabity. I zniknęli. Może następnym razem. I cyk, no clip na dach. Eksploruję dalej. No proszę, guzik, co on robi? O kurcze! Runda druga. Usłyszałem go. I zaczęła się walka. Ten chaos był bezcelowy, bo nic nie znalazłem. Świetnie! Wróciłem do wentylacji i rysunek się zmienił. Meble, 4 dzieci, jedna czaszka i lalka Alex. Nie rozumiem. Próbowałem usadzić ponownie lalkę na krześle. Tym razem odmówiła. Po jakimś czasie znowu wróciłem do wentylacji i znowu był nowy obrazek. Ale ja próbuję to zrobić, O, że gra... Warrior! Chyba popełniłem błąd. Kiedy próbowałem zrespić sobie broń, stało się to. Przeżył tylko jeden. Stalker zaczął robić czerwony ślad na podłodze. Czy może chce zrobić pentagram? A może chce... Co? Hej! Wracaj tu! Oczywiście byłem cymbałem i poszłem w złą stronę. Super Kubik. Tym razem poszłem w dobrą stronę i czekał na mnie. Zaprowadził mnie do swojej chaty. To jest to miejsce. Znalazłem oprócz tego brudną ścianę. Krzysiu, bo tak nazwałem tego stalkera, naprawdę musi posprzątać ten syf. Wróciłem ze skanerem i zobaczyłem, że radio jest obiektem, z którym mogę reagować.
Jedno strzelanie do syfu na ścianie później zobaczyłem ruszającą się szafę. Prop hunt! I miałem rację, bo ta szafka to tak naprawdę była lalka Alex? To jest dziwne. Strzelanie w inne meble nie dało skutków. Wstawiłem lalkę w jej miejsce. Teraz tylko znaleźć 4 bachory. Jakiś czas później na wieżowcu znalazłem globus. A wcześniej go tu nie było. Skoczyłem na niego. Nic się nie stało. W końcu strzeliłem w pajaca. Dziecko się urodziło. Tak się rodzą dzieci? Odstawiłem pierwszego bachora na stolik. I oczywiście znowu mi pachołek utknął w ścianie. Więc postanowiłem zrestartować mapę, by zobaczyć, czy zapisze mi postęp. Niech to... O, hej. Jak tam? No dobrze, papa. Wróciłem z kobietą i podpaliła stolik. Brawo! No i co teraz? Całe szczęście Krzysiu zrespił nowy okama! Sprawdziłem jeszcze raz syf Krzysia, bo coś czułem, że jest z nim nie tak. Obsypałem je granatami, myśląc, że otworzy to jakieś przejście. Za pierwszym razem nie trafiłem, a za drugim nic się nie stało. Jednak Krzysiowi mój hałas się nie podobał. Ha? O kurde! O kurde, Krzysiu, nie! Nie! My koledzy jesteśmy przecież, kurde! Nie! Ja ci dam, kurde, laserem do mnie! Jednak ty gnojem jesteś! Restart gry. Zróbmy to szybko. Bachorze, idzie ze mną. Czy ci się to podoba, czy... Czekaj! Semper! Teraz się nie wywiniesz, ty tchórzu! Ha? Semper? Gdy widzisz dzieci, nie uciekasz? To trochę niepokojące. Nie reagował na mój śród, więc go zostawiłem. Jeden dzieciak. Jedna lalka. Drugi dzieciak. Ty nie jesteś dzieciak. Ała. Ja chcę jeszcze raz! Obraz się zmienił. Radio koło anteny. Który budynek ma taką antenę? Naprawdę nie wiem. Kurczę, trudne to. Więc wziąłem radio. O nie. Znowu oni? Postanowiłem udawać jednego z nich, by mnie zostawili w spokoju. O kurczę, zabijają swoich! Zostaw mnie! Radio robiło sygnał, ale nic to nie dawało. Postanowiłem włączyć muzykę i... jest inna. Znaczy, całkiem spoko ta muzyka, ale nic się nie dzieje. Może muszę zmienić na jakiś inny kanał. Czy... O Jezu! Zeus! A teraz mam radio z guzikiem, które może mnie od razu połączyć online.
Kobieta złapała sygnał. Śmietnik? O, czaszka. Holno! Znowu ten Grigori. Nie reagował na światło, ale już na granat. Może mnie to zabolało, ale warto było spróbować. W tym momencie zorientowałem się, że do portalu miałem wejść. Więc niestety, ale musiałem się pożegnać z kapeluszem i bronią palną. Gdy wyłączyłem większość modów, portal zadziałał. Jakby wiem, że gra, portal istnieje, ale kurczę, to jest mapa w Garry's Modzie i nie potrzebuję żadnej gry czy dodatkowego moda, by to działało. To jest dla mnie bardzo imponujące. Jednak okazało się, że w tym pokoju nic ciekawego nie ma. Niedziałająca maszyna, energia całego tego miejsca i tabliczki z youtuberami od ARG. A, no i jeszcze kółko, które cię podpala. No i po co? Wróciłem do lustra. Kiedy wlazłem w nie... O kurde, to jest turbo przeklęte. Konstrukt w lustrzanym odbiciu. Ja cię kręcę. W wymiarze lustrzanym były napisy na ścianach. Otrzymanie od nieznanego. Chodzi o sygnał z radia? Znalazłem wszystkie rzeczy potrzebne do rytuału. I nic. Czemu to nie działa? Strzelałem. Nic. O, a może jak z krzesłem? Że granat rzucić. Warrior! Coś... Tak powinno to wyglądać? Czy to oznacza... No to jeszcze raz. Podczas szukania lalek w pierwszej osobie, bo mi się nie chciało, kurde, tego przechodzić, spotkał mnie niecodzienny widok. Now this is crazy. Potrzebowałem pomocy od ściany. I faktycznie, nowy rysunek. Ciemność i muzyka. Eureka! To jest to! Demonie, potań so. Chyba nie lubiał tego gatunku muzyki. Kolejny napis, którego nie ma w normalnym wymiarze. Coś jest na dole. Ja już to ogarnąłem wieki temu. Byłem wnerwiony. Niby pikało, ale mam wszystkie rzeczy. I czemu ta lampa tak stoi? Ona przecież nie będzie miała żadnej roli w tym rytuale. Prawda? Prawda! Przypomniałem sobie obrazek. Ta ciemność wygląda jak brud Krzyśka.
Bingo! Miałem rację! Myślałem, że to zwykłe radio z Half-Life'a 2, więc odeszłem od niego, by sprawdzić Krzysia. Jednak usłyszałem, że baba z radia zaczęła mówić liczby. Nie wiem, co one oznaczają. Znalazłem kolejny syf i na tym kończy się moje nagranie. Dlatego, bo kurna zapomniałem nagrać walki z bossem. Brawo ja. Jednak całe szczęście nie była jakoś zbytnio ciekawa. Dlatego zobaczycie, co się stało za pomocą animacji, którą zobaczycie właśnie teraz.
Kubuś odkrył, że dziecko ukrywa się w lampie. Bardzo się wkurzył i pobił dziecko. A potem je odstawił na miejsce. Potem pojawił się Grigori, ale czarny, i zaczął respić te kurcze męchaki. Kubik zrobił rikititi, Grigori zrobił taka taka heheratatata i Grigori umarł. Grigori zmienił się w poduszkę, a Kubuś ją wsadził do stożka i stożek zaczął go leczyć.
I tak kończy się ta mapa. I tak, wiem, że są tak naprawdę trzy walki z Czarnym Grigorim, ale różnią się tylko większą ilością męchaków i tym, że w ostatniej walce strzela w ciebie bombami. I wiem, nie widziałem wszystkich rzeczy, ale to nie był filmik o analizowaniu całej mapy, tylko o moim doświadczeniu czy coś. Podsumowując, mimo problemów, dobrze się przy niej bawiłem. I o dziwo, gdy się przyzwyczaiłem do kamery, grało mi się przyjemnie. Chociaż już gdy kurde rozwaliłem ten stół, miałem ochotę wyjść, ale tego nie zrobiłem, bo się nie poddałem. Tylko szkoda, że nie nagrałem tej końcówki, jednak animacja raczej wytłumaczyła, co tam się działo. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taka alternatywa dla strasznych legend z Gmoda wam się spodobała. Jeśli tak, Zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba z dzwonkiem. Możecie też również od jakiegoś czasu wesprzeć mój kanał. Wesołego Halloween. Chyba że nie oglądacie tego w Halloween, no to miłego dnia życzę. To tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!